No to jest też urok takich telewizji klubowych, bardzo specyficznych, bo jednak Państwo wiecie, że te telewizje ogólnopolskie, one oczywiście czasami pokazują dużo, czasami dostajemy zgodę, żeby wejść z kamerą do szatni albo gdzieś w takie miejsce, gdzie na co dzień nie wchodzimy. Natomiast to jest jednak mimo wszystko trochę ograniczone. Tutaj będzie absolutna koncentracja oka kamery i dziennikarzy pracujących w TS Podbeskidzie TV na waszym zespole, na waszych piłkarzach, na waszych trenerach. Także no, myślę, że wracając do domu po takim meczu albo czasami nie będąc na meczu, bo różne rzeczy się w życiu zdarzają, albo wypadają obowiązki, to będzie można jakby w różnych aspektach i z różnej strony obejrzeć to, co się wydarzyło i co nas dzisiaj, myślę, że inspiruje i zachęca do oglądania takich filmów, takich relacji, to są emocje. Będą pewnie łzy, będą wielkie emocje, będzie uśmiech i dlatego warto zawsze tę telewizję klubową obejrzeć.